Tak, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dodzwoniłem się do psychiatryka,
Tak.
bo widzi pani, ja bym chciał się zacząć leczyć, bo ostatnimi czasy to sobie taką autodiagnozę postawiłem, bo się symptomy sprawdzają. Mam manię prześladowczą, tak mi się wydaje chyba.
Mhm.
Wie pani, jak gdzieś chodzę w pracy, to się w pracy najczęściej zdarza, to myślę, że cały czas ktoś za mną chodzi.
Mhm.
I nie wiem, nie wiem, może by mi pani coś pomogła.
Znaczy ja panu nie pomogę, bo ja nie jestem lekarzem. Ja mogę pana umówić na wizytę do psychiatry.
Ale wie pani, bo jestem tak naprawdę szczęśliwy. Ja ani się nie chcę zabić, ani nic. Tylko właśnie jak pracuję i to się praktycznie tylko w pracy zdarza, że wydaje mi się, że po prostu ktoś za mną chodzi. I chodzi i patrzy.
No ja rozumiem, no ale no to powinien się pan skonsultować.
Ale proszę pani, ale ja do pani tutaj dzwonię, zwierzam się, a pani stuka w tym momencie. No trochę mi się wydaje, że to jest niesympatyczne.
Proszę pana, ja nie stukam. Ja jestem na urlopie w tej chwili i najbliższy termin, jaki mogę panu zaproponować, to jest
Aha, czyli panią stukają na urlopie. Mhm. Rozumiem. Kiedy ten termin?
9 maj.
9 maj, proszę pani, do tego czasu to te osoby, co za mną chodzą, mnie dogonią. Ja nie wiem, czy pani tego nie rozumie. Ja naprawdę potrzebuję pomocy.
Musi pan zadzwonić gdzie indziej.
Ale no to gdzie mam zadzwonić? No, jeszcze raz pani powtarzam. Jestem przewodnikiem i w pracy zawsze ktoś za mną chodzi.
Ja rozumiem, co pan do mnie mówi, natomiast nie jestem psychiatrą. Ja mogę tylko umówić na wizytę do psychiatry, który będzie osiągalny 9 maja.
Ale to... Aha, czyli jest tak, że pani jest teraz na urlopie, ale tak naprawdę pani mi nie pomoże nawet, jakby nie była na urlopie, bo pani jest przynieś, podnieś, pozamiataj.
Tak.
Aha. No to...
Od razu zaczęłam panu to mówić.
A proszę się tu nie podnosić na mnie głosu, bo jestem osobą spokojną i mnie łatwo wyprowadzić z równowagi. A wtedy krzyczę na przykład, a nie lubię krzyczeć. Chill out.
Czy jeszcze jakoś mogę pomóc?
Tak może mi pani pomóc?
Słucham.
Dając numer do kogoś kompetentnego, a nie osobie, a nie... Proszę nie stukać!
Proszę pana, no niestety przykro mi, musi pan No nie wiem, w internecie poszukać.
Ale no ale proszę mi nie wchodzić w zdanie. No proszę kurwa jego mać, pani ma niepełne podstawowe, nie może mi pani pomóc, jeszcze pani stuka, jak ja do kurwy nędzy mówię, no. Ja w tym momencie kończę rozmowę, do widzenia i proszę się pierdolić na tym urlopie.
Do widzenia.
Do widzenia. Kurwa mać.
Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych, słucham.
Dzień dobry, zakład pogrzebowy?
Tak.
Chciałbym zamówić usługę.
Uprzejmie. Do domu?
Znaczy się, chciałbym pochować konia.
Proszę?
Chciałbym pochować. Usługę pochówku chciałbym zamówić.
Rozumiem. Ale przywieźć zwłoki? Transport?
No, dobrze by było.
No to proszę podać imię i a karta zgonu jest wystawiona przez lekarza?
Nie.
To musi być karta zgonu przez lekarza wystawiona.
Ale proszę pana, właśnie umarła ta osoba.
Tak.
I mi jest przykro. I znalazłem ten numer w internecie. I chciałbym, żebyście to stąd zabrali, bo nie żyje.
Proszę pana, niech pan chwileczkę poczeka. Pozwól pan. Bo gość nie ma karty.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, czy mogę panu służyć?
Usługę chciałbym zamówić.
Proszę pana, zgon nastąpił gdzie? W domu, w szpitalu?
W domu głową babcia przywaliła w futrynę.
Czy był już lekarz?
Nie, ja do was zadzwoniłem.
Proszę?
Do was zadzwoniłem.
Ja rozumiem, ale musi być najpierw lekarz, który stwierdza zgon.
Aha, bo wie pan, trochę się rusza jeszcze, ale to ja nie wiem, czy dobić, czy nie wiem.
To jak będzie lekarz wystawi kartę zgonu, to proszę zadzwonić.
Dobra, to wypierdalaj pan. <laughs>